W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Z nami Kamil Łaszczyk po ważeniu przed warszawską galą w hotelu Hilton. Kamil, jak czujesz się po ważeniu? Miałeś małe problemy ze zrobieniem limitu, ale w końcu udało się osiągnąć.
No, miałem takie lekkie problemy, bo po prostu miałem tam trzysta gram nadwagi i myślałem, że tam trzysta gram jest tolerancji, że można ważyć pięćdziesiąt siedem i pół, tak mi mówili. E, to tak tyle ważyłem, nie? No to zrobiłem te trzysta gram, miałem jeszcze trzysta gram luzu po treningu, sześćset gram zeszło z treningu, więc dobrze się nawet czuję, więc jest dobrze.
Także to nie był żaden problem z wagą, tylko po prostu lekkie niedopatrzenie i niedoinformowanie, tak?
No, można tak powiedzieć, dosłownie.
A jak oceniasz przeciwnika na wadze? Czymś cię zaskoczył? Yy, przygotowaniem?
Nie no, przeciwnik jak przeciwnik, ja tam no, na wygląd się nie patrzę. Można wyglądać, nie wiem, no być wyrzeźbiony, można wyglądać idealnie. E, murzyni, nie murzyni mają cudowne sylwetki, a są go, bo są, mają tak, są tak stworzeni, no po prostu, no. E, więc no nie ma co patrzeć na wygląd, no. Wcho- Chodzę, robię swoje, ma tak samo głowę, dwie ręce i walka to walka.
Oczywiście, na pewno skupiasz się przede wszystkim na jutrzejszej walce, ale czy już rozmawiałeś ze swoim promotorem Mariuszem Kołodziejem na temat dalszych kroków w twojej karierze, czy jeszcze nie planowaliście kolejnych walk?
I jak na razie czekam na tą walkę, po tej walce potem będą rozmowy, co dalej, co jak, z czym. Jak na razie trzeba się skupić na jednym.
To trzymamy kciuki za twój jutrzejszy występ.
A ja nie dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców, do zobaczenia.